I co z tego?
No właśnie, chuj z tego.
No śmie...
Dużo z was
No śmieją się, bo chcą iść z nami duel, a nikogo nie ma, nie? Powiedziałem, że wygramy wieczorem.
Duela?
Nie duela, chcemy, chce, chcą iść z nami jakby, wiesz, żeby na bitkę.
Co z tego?
A n- oczywiście nikogo z nas nie ma.
Aha. Aha.
Albo itemów nie mają.
Aha, no i czemu to nie działa, kurwa? Dobra, wypierdalam to.
Śnieżki mam.
Aha.
To jest to. A i perły. Ich ja mam dwieście.
Dobra, działa.
Mm. Co?
Ciekawe, czy inni też mają tak jak ja.
O Boże, dobra.
Teraz na tym streamie. Czekaj, wyjdę i wejdę, kurwa.
Co? Boss streama odpala, nie? Na którym będzie dwie osoby.
Żebyś wiedział. Na razie nikt nawet nie wie o tym streamie.
Nikt na takie... No właśnie, i tak, i tak ci kto będzie tam iść?
A chuj ci to jest.
Ej, zginę! Zginę!
Jak?
Chodźcie szybko, Nether, Nether, chodź mi ktoś szybko pomóc, cokolwiek.
Nie, bo śmieję się z mojego live'a.
To jest y, Steve. No szybko! Zginę tu, człowieku, to nie będziesz mieć osoby.
Jajitów nie mamy. Nie mam itów.
Ale cokolwiek! Żeby rozkopać mnie tu, kilo w, ses- w kicie poleć tu.
Nic nie ma.
Szybko! Szybko!
Ale forteca czy gdzie?
Nie, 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 y, dach.
Czekaj, co, gdzie, jak? Dach
Dach.
Nad...
netheru, no to...
Szybko.
I
Ta.
Jak, jak ja, no to jak ja mam wejść dach netheru?
Homa
Ja to nie mam
Y,
tam nie mam.
homa.
kor...
Tepnij mnie, Julcia.
Ja tam homa nie mam.
Szybko, y, kordy dwie...
Aha, nie masz.
Aha.
No to ci nie pomożemy, gości.
No to szybko lećcie jakoś. No poleć szybko jakoś.
No ale ni... <laughs> No ale nikt tam nie ma homa, ani nic.
Też ty masz homa.
No to poleć przez y, tego spawna.
Tepaj się do mnie first.
Tepnąłem.
Czy on wyszedł z serwera?
Serwera czy z kanału?
<laughs> Z kanału wyszedł. A ja jestem w netherze.
Czemu to jest jak się? A mogę wysyłać link do streama, czy nie?
Nie mam itów. No, tak. <laughs> Brat co się spłakał.
Jest zjebanym gównem.
Hydroklatkę sobie ogarnąłem. Blok widmo, wszystko.
Czekam na pomoc, poszedł.
Albo ban, ban będzie. I siedzi pewnie w nielegalu i, i nie potrafi z niego
Ej, czekaj, stój, stój.
Netheru to...
wyjść.
Ej, padaj, padasz, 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 padasz.
Jak, jak ja... Badam.
Ale jest, ale jestem gównem.
Ale czemu... Ej, wejdź na chwilę na mojego streama i zobacz, czy masz takie dziwne kolory.
Padasz. Okej. Daj mi nick.
No na, na to się napierdalam ciągle. Wiesz co, chłopie, na przykład kliknąć, a da się kliknąć?
A daj mi nick po prostu.
Jesteście na tym dachu?
No, f, f, taki F R S T podłoga M C.
No.
Chodźcie kordy, chodźcie kordy, chodźcie kordy, dwieście,
No.
Nie możesz, nie, nie możesz link kliknąć?
dwieście, yy, dwieście na dwieście, dwieście na dwieście, oj nie, dwieście na minus pięćset.
No.
To ja jestem zaraz.
dwieście na minus pięćset.
Mnie tam tepnij, first.
Za pięć za pięć sekund, a to jest nielegal!
Tylko szybko, kurwa. Tak! No brawo. dwieście na minus pięćset.
No jestem! Ale ciebie tu nie ma.
Tepnij mnie tam. Tepnij mnie tam. Tepnij mnie first.
Ale na dachu Netheru.
No tak, no i cię nie ma.
Tak, first tepnij, first ty.
dwieście, dwieście na plus, dwieście na plus i minus pięćset. No i first
O.
First tepnij mnie.
tu jest.
No tepnij mnie first.
Za kurewki pierdolone. A na chuj mam ci to być, jak ty w diaksie jesteś, gościu.
No bo lubię.
A wyko-, wykop mnie tu.
Fajnie, że się da bić tego jebanego małego rudego śmiecia. No, fajnie, że się go da bić.
No i za...
No, fajnie.
Chodź mnie tu rozkop. No zniszcz ten blok. O, kurwa pies.
O, jestem tu. Ej, first pomóż mi. Tam idę.
Z tego się nie da wyjść.
Co za bot, przecież to jest takie proste.
Cho-, no chodź tam, chodź. Chodź, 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 ja ci pokażę, co to jest. Każdy mówi, że bot, ale...
Dobra, ale debilu po prostu nie umiesz stykać pereł, co nie? Jesteś but jak...
No to poczekaj.
Jesteś...
No ale poczekaj,
Masz downa.
Jesteś...
no, ale co ty zrobiłeś?
Downa masz.
Ale ty wycykałeś już
E, możesz we, weź,
Downa masz.
rozpal...
weź spróbuj wejść na mojego streama.
Chodź tu. No wejdź, wejdź tam, wejdź tam.
No. No.
Wpisz e, F R S T podłoga M C, tak jak ma na, na, w Minecrafcie, tylko że podłoga M C.
Aha, nie mogę stawiać.
Je, jedna podłoga. No jest, wycykam z tego jedną perłą.
No. I co teraz?
No i masz mojego streama?
<laughs>
Odsuń się, no odsuń się tam dalej, posuń.
No.
No ale...
No.
Nie... I czekaj, jeszcze nie. No i weź... Ale nie rozkopuj tego! No ale po co ty... No i, no i wycykaj z tego.
No bo daj mi on, on, on nawet nie ma pereł, gościu. No.
No i pa, no i wycykałem.
<laughs> Wycykał.
Tak.
No zamuruj mnie.
No ty bocie, ty bocie, weź, wywalam cię z klanu, lotę masz.
No, no zamuruj mnie. No zamuruj mnie, dawaj.
Czekaj.
Zamurujesz? Postawisz kiedyś?
No i wycykaj stąd.
Czekaj.
No i co?
Jedna perełka.
Taki mądry. Tak, jedna perełka.
Nie? No.
Jedna perełka.
O, <laughs> łatwo? Wycykałem.
Papa.
Co? Gdzie ty, gdzie ty cykałeś?
Łatwo.
Normalnie, no pff, musisz cyknąć perłę.
Nie wiem.
<laughs>
No cykno, ale ty się śmiejesz ze mnie, a sam nie, nie umiałeś.
No ale przecież wycykałem, a ty, a ty pewnie, a ty, a ty pewnie walnąłeś osiem staków pereł i nie mogłeś wyjść.
Losy z klanu. Losy z klanu masz.
Nie, nie, walnąłem, nawet staka nie walnąłem, pięć pereł walnąłem.
<laughs> On bombę, on, on, chciał, on chciał, on chciał bombę Maksyma walnąć.
O no, <laughs> bombardę chciał.
Pięć,
A bombarda, bombardą,
<laughs>
pięć pereł wycykałem stąd.
ale bombardą można stąd wyjść chyba.
No nie, nie da się, bo też tam się nic nie da zrobić.
A nie da się rzucić bombardy?
Ale próbowałeś?
Właśnie, próbowałeś? Nie mam homa.
Christmas, six, seven, Merry Christmas.
No nie, bo nie miałem.
Christmas. Ej, Nitro, weź tam na chwilę wejdziesz jeszcze raz.
Nie.
<laughs> Jaki boss.
Ej, first idź tam na chwilę i daj Excalibur.
No.
Czuć Excalibur i tam idź.
Już rzucam.
Ale tam się nie da bić, to musisz arkusem, idioto.
No weź na mojego streama!
Czekaj.
No wpi...
Te, Julcia, Julcia, tepnij mnie,
Dasz radę.
No pi, piszę cały czas moją nazwę na, na tym, na, no wbij i zobacz, czy masz dziwne kolorki.
Julcia, tepnij mnie. Julcia, Julcia, tepnij mnie.
To jeszcze raz wyślij.
No wysyłam ciągle. Jebany debilu.
Gdzie, gdzie jest? Chodź tu, chodź tu, ty first, chodź tu.
Nie wiem, przecież już się udowodniłem, że mogę wycykać, nie będę nic więcej robić.
Ale chodź.
Masz takie dziwne kolory jakieś?
Chodź first.
Co ty, ty chcesz?
Już wbijam.
Chodź. No chodź. Wejdź tam. Czekaj.
No nie, nie wchodzę tam!
Ale czemu już nie wchodzisz?
No bo po co? Przecież...
Nawet nie widzę twojego e, kanału.
No wiem, dlatego chcę link wysyłać, ale...
Ale wejdź, wejdź tu jeszcze raz, wejdź tu jeszcze raz.
No dobra, cicho bądź, a, w, a mo, mo, możesz wejść w, mo, możesz wejść w link?
I zobaczymy, czy stąd wyjdziesz. <laughs> No właśnie.
No, już wejdę, czekaj chwilę.
No bo gadam z nimi i drzesz mordę, co nie?
Pewnie, że mordo, nie.
No, wyślij link, czekaj.
Wysyłam na czacie, nie wiem, czy mo...
Dobra. T P S.
Możesz?
W W, no sobie przepiszę.
No ale nie, czy możesz kliknąć, myślisz, że komuś będzie chciał się przepisywać?
Nie mogę.
No bo to serwer blokuje.